Wracamy do domu i robimy obiad i siadamy do stołu. Kończymy temat żurku. Jak widać tutaj przez parę dobrych godzin nam się to ładnie te smaki wszystkie wymieszały, wyważyły. I taki wywar teraz, do tego wywaru co damy? Otóż do tego wywaru damy zakwas. Zakwas. Zakwas jest u nas ciągle, bo jest potrzebny do żurku, jest potrzebny do chleba, jest potrzebny do pizzy, więc jest cały czas z nami od lat. No jak wiemy, <clears throat> zakwasu nie można tak bezpośrednio wlać do żurku, trzeba go troszkę nagrzać, żeby się nie utworzyły takie kluski, krupy. Tak, i już coś jest, ale czy jest dobrze, to zaraz musimy sprawdzić. Czy co? Czy jest po prostu dostatecznie kwaśny, nie? Bo jedni lubią kwaśny, a drudzy mniej kwaśny. Ukiszony dobrze. Gęsty żureczek. Troszkę się takie <clears throat> kluseczki zrobiły, ale to jest wszystko dopuszczalne. I na stół. Położymy tutaj. Czy skosztujcie wszystkich tych zimnych przekąsek? Chociaż tak jak mówiłem, to nie.
A właśnie powiedz, jak w tej kuchni tej staropolskiej, czy zaczynano od zup, mięs, bo teraz my jesteśmy już przy stole.
No.
Od czego mamy zacząć?
Zup.
O!
Ktoś, jeden podróżnik, nie pamiętam jakiego nazwiska i jaka to była sytuacja, określił ten kraj, gdzie Polskę jako kraj, w którym zup i potazi nie znają. Zupy nie były w polskiej tradycji.
Nie było zup. To zupy to jest import z Francji. Bo generalnie kuchnia, skąd się wywodzi kuchnia XVII-wieczna, czy szlachecka? To jest wprost kuchnia dworska, zamkowa, wywodząca się z czasów rycerskich, z czasów średniowiecza, gdzie dominowały właśnie te mocne przyprawy korzenne.
Żureczki pięknie pachną.
Mięsa trzeba było dobrze doprawiać. Trzeba było dobrze doprawiać, bo przechowywano, no nie tak jak teraz, że mamy do dyspozycji lodówki i tak dalej, środki chemiczne, które powodują, że przez 2 lata jest mięso różowe. Po prostu było gdzieś zasypane solą i ono szarzało po czasie, też i zapachu nabierało nieprzyjemnego, więc trzeba było stosować dużo takich przypraw korzennych, które zmieniały ten charakter. Chcicie jeść.
Ja jem cały czas, wy nie jecie.
Nie wiem, czy wiecie, co to jest tak zwana przynuka.
Nie.
Otóż nie spotkaliście się dawniej, że starsi, jak byliście gdzieś, to starsi tak zachęcali do jedzenia kilkukrotnie?
No zawsze, no jedzcie, jedzcie, weźcie.
Do dzisiaj tak jest.
No, a wiecie, że to jest w polskiej tradycji bardzo zakorzenione, to jest tak zwana przynuka. Jeżeli no, takie zachęcanie do picia, do jedzenia musiało być, bo jeżeli nie było, to była obraza dla gościa, to znaczy gość nie był należycie przyjęty. No trzykrotnie trzeba było gościa zachęcić do tego, żeby zjadł kolejną potrawę czy wypił. To jest takie, no, to się nazywało przynuka, że musi być przynuka.
No to gdzieś to przetrwało bardzo mocno, bo
Tak, to jest tak.
A powiedz te ziemniaki, do czego to jest dodatek? To jest do żurku.
Do żurku. Tak, u nas, ja pamiętam z dzieciństwa i temu hołduję, że żurek to był taki, nie taka zupa ewentualnie z kiełbaską i do tego chleb. To był wszystko, ziemniak, kaszanka, chrzan, wszystkie wędliny jakie były, czyli to taki jakby bigos w wersji.
Mhm. Tu pokażemy, że to jest feta w twojej wersji.
Tak, to jest, tak, to jest ten. Ja zachęcam do robienia serów w ogóle. W najbliższym czasie na naszym kanale Ostoja Tradycji będzie taki przepis na bardzo prosty taki twaróg, no, tutaj będzie troszkę inaczej, bo to on nie jest z polskiej tradycji, ale z francuskiej kuchni, ale taki serek puszysty bardzo, który się robi ze śmietany, śmietankowy serek taki.
Takiego kaszanki spróbujemy.
I to jest bardzo prosty, prosty sposób. Zachęcam do robienia serów podpuszczkowych i na przykład takiej fety.
No, może jest to kłopotliwe, ale można poświęcić jeden dzień, zrobić z 10-20 litrów mleka fety, zamknąć w takich słoikach, w takiej solance na najbliższe i mamy przez 6 miesięcy świeży ser, nie musimy sprowadzać z Grecji.
A słuchaj, bo przedtem nie pokazywaliśmy. Pokażmy, powiedzmy o tym.
Tak, to jest okrasa. To jest okrasa, czyli zmielone piersi gęsiej zmielone, jedynie z solą.
Tak, ja pokażę do kamery bliżej. Tak to wygląda.
W chłodnym miejscu to jest od listopada, w chłodnym miejscu przechowuję i dalej jest świeże, dalej jest aromatyczne i dodaje się to do ziemniaków, można dodać, do żurku, do każdej zupy takiej jakby z wywarem mięsnym do smaku. No i zjeść na zimno jako przekąskę. Słyszałem, że świetnie smakują, że taka okrasa świetnie smakuje z blinami. Jeszcze nie robiłem, znaczy robiłem bliny, ale jeszcze nie próbowałem tych blinów z tą okrasą, ale to na pewno musi być smaczne, taka no, gryczane pieczywo, czy gryczane ciasto ostre w smaku.
A w tej zacnej butelczynie cóż tu
Oliwa, oliwa. To jest oliwa z Grecji, z wiejskiej, znaczy ze wsi greckiej.
z pierwszego tłoczenia.
Tak, to nie, to jest, my sprowadzamy oliwę, oliwki prosto z Grecji, z takich małych gospodarstw, które sprzedają w dużych opakowaniach, ale to po prostu kupujemy na całą zimę, czy tam na parę miesięcy taki zapas 5 litrów, 10 oliwy i kilka litrów.
Ale to jest prawdziwe. To jest
Tak, to jest absolutnie bardzo... Ona się znacznie różni od tego, od tej, którą kupujemy konfekcjonowaną. Edytko, usiądź z nami tutaj. Czemu ty tam gdzieś się migasz?
Jak mówiłeś o tym żurku, no to jedliśmy barszcz u Mariusza teraz, prawda?
No.
Gdzie też do barszczu takiego ukraińskiego, tak bym to nazwał, no dodawał biały ser,
No. Tak.
Tak.
chrzan i co jeszcze tam było?
Tak.
Jajko, nie? Jajko.
jajko, do tego jadł chleb z serem i z papryką.
No i powiedział, że zawsze się tak u niego jadało, więc to jest jakaś taka analogia do tego żurku, nie? Że misz masz.
Powiat rzeszowski. On mieszka w powiecie rzeszowskim, tak.
Harta.
On mieszka w powiecie rzeszowskim, ja też pochodzę z powiatu rzeszowskiego.
Harta. A, no to widzicie,
Tak, tam jadano, tak, żurki były wypaśne.
znaleźliśmy kulinarny pomost pomiędzy tym żurkiem a...
Tak.
U nas wyjątkowo dzisiaj nie ma sera białego do żurku. To tylko dlatego, że pani Maria, od której bierzemy nabiał, ma cielne krowy i jakby no, siłą rzeczy nie ma po prostu możliwości zrobienia, nie?
Aha.
To można zobaczyć, co ja tu mogę wyłowić z tego. O.
Zawsze się śmiejemy ze Sławkiem, że
Jakie słuszne kawały.
Tak.
Cebula przypieczona, tak jak mówił gospodarz wcześniej na blasze. Widać. A to jest taki specyficzny aromat daje.
Tak.
Tak.
Tak przypalona papryka, albo spalona nawet.
Do rosołu idealna, zresztą konieczna.
To opowiedz o tym trunku.
O właśnie.
O, trunek jest zacny.
O trunku nie można <clears throat> nic więcej powiedzieć, poza tym, że
Zacny.
jest zacny i to jest po prostu żyto w płynie.
Należy wypróbować. Powiedz jeszcze tak przy tym stole, ile trwały takie biesiady? Jak biesiadowano właśnie?
Biesiady trwały bardzo długo i były troszkę katorgą, muszę powiedzieć, ponieważ biesiada musiała się zacząć od toastów. Proszę sobie wyobrazić, że jak taki zamożniejszy szlachcic, bo do takiego no, biedniejszego tylu gości nie przyjechało. I też jakby nie miał może warunków, żeby tylu gości przyjąć, na przykład 100 czy 200, ale taki posesjonat już tak, czyli taki powiedzmy sobie średnio zamożny szlachcic czasem robił takie biesiady na większą liczbę, czy już nie mówię o znacznie zamożniejszych. Tutaj trzeba powiedzieć tak, tak jak tutaj, to nie jest kuchnia przede wszystkim kuchnia szlachecka. To jest kuchnia wiejska, chłopska i to w takim bogatszym domu raczej będąca.
Tak jak takich. Mhm.
Co ciekawe, to na stołach takich szlacheckich, na stołach XVII-wiecznych czy XVI-wiecznych, XVII-wiecznych, takie wyroby z wieprzowiny to nie gościły prawie wcale. W tej książce, to pokażę, w Polsce wiedzę można czerpać na temat,
Pokaż może to bliżej.
na temat kulinariów, na temat tego, co jadano z tej książki. To jest przedruk książki, pierwszej książki kucharskiej w Polsce. To Muzeum w Wilanowie wydrukowało takie pozycje, polecam. Ciężko je zdobyć, ale można poszukać i z drugiej ręki kupić. W tej książce pan Czarniecki opisuje swoje, bo on był kucharzem, opisuje swoje doświadczenia i podaje przepisy. I przeanalizowałem, przeczytałem wszystkie te przepisy i na tych 200 kilkadziesiąt przepisów to może jest z 5, może 8 traktujących o wieprzowinie. Tak. Zgadnijcie, co najczęściej pojawia się, jak na przykład ze zwierząt,
Ryby.
Ryby, tak, ryby. Ryby słodkowodne.
Karp.
Nie, nie, karpia, nie spotkałem karpia. Szczupak, szczupaki, sumy, tak, liny, tego typu ryby.
Lin.
Oczywiście jesiotry.
O, to ciekawe, że karpia nie ma.
Co ciekawe, pstrągi i minogi. Po rybach drób. Przede wszystkim polski kapłon, czyli taki no, kogut kastrowany. Kapłony, pulardy. Drób. Bardzo dużej ilości drób. Czyli ryby, drób.
No widzisz, warto powiedzieć, czyli kapłon to jest kastrowany kogut.
Tak.
A czemu kastrowany?
Kastrowany.
Bo tył.
Bo tył, ale w sposób charakterystyczny, jak jemy pierś z drobiu teraz, to ona jest sucha.
Żeby przypiało się.
Mhm.
A tłuszcz u kapłona narastał warstwami. I ta pierś, nie dość, że duża, to jeszcze była przerośnięta tłuszczem. Przez to mięso było soczyste.
Aha.
Dlatego to stąd ten smak. Nie tak jak teraz, że ewentualnie mamy gdzieś ten mięsień, znaczy gdzieś mamy tam troszkę przyrostu tego tłuszczu. Nie, on był przerośnięty tłuszczem. Był raz rajd taki podkarpacki, ułański.
Dziękujemy.
Byli ułani w kawalerii ochotniczej. I różne i harcerze, <clears throat> i był różny przekrój wiekowy.
Mhm.
I ja na wtedy wprowadzonej przeze mnie stanicy ułańskiej wyruszali i ja każdemu wręczyłem na wyjazd taki pakiet zapakowany w papier szary, taki chleb razowy i słoninę wędzoną.
Mhm.
Takie pakieciki. I jaki był odzew? Dwojaki. Otóż
Dziękuję.
ci koledzy ułani w moim wieku, to później Sławek, czemu ja dostałem taką małą słoninę, a kolega większą? A czemu ja dostałem słoninę bez skóry? Bo potem było tak, że ja zjadłem, a mój kolega miał ze skórą, to on sobie żuł jeszcze przez pół przejazdu tą skórę, no nie?
Chcesz soku?
A może tak chętnie.
Tak im to smakowało. A z kolei ci młodzi to w większości nawet nie spróbowali.
Kurde, daj spokój.
Tak, czyli taka różnica. Dla jednych to był rarytas, a dla innych to był...
No. Ale przecież ta słonina wędzona, czy jakaś, no to jest po prostu coś wspaniałego, nie? To teraz już chyba nie ma takich świń, prawda? Żeby...
Są, bo ja taką kupiłem właśnie.
No dobra, no ale to jest, wiesz, jakaś tam nisza, nie?
To jest nisza totalna, bo jeżeli taka na to, żeby na stole znalazła się ta wędlina, to świnia rośnie 3 miesiące. Czy tam Ileś tygodni, no coś koło 3 miesięcy. A taka i osiąga 120 kilo, a 120 kilo taka tradycyjna rasa to potrzebuje 9 miesięcy.
O, czyli nieekonomiczne.
No to jest ten. I jeszcze tak, jeszcze w tej rasie, nie wiem jaki procent, ale duży procent, na pewno znacznie więcej niż połowa to jest mięso.
Ale wiesz.
A w tej złotnickiej, jak ja ją rozebrałem, to ja po prostu byłem w szoku, bo tam jest taka otoczka po prostu słoniny.
O.
A schab to był taki długi i takiego przekroju po 9 miesiącach. No to nie można zrobić interesu na takiej. Moja obserwacja jest taka, że w dzisiejszych produktach dostępnych szczególnie w sieciach czy w takiej sprzedaży masowej, to poważny procent tego, co kupujemy, to jest marketing. To znaczy on, <clears throat> ponieważ żeby się promować, trzeba wydać mnóstwo pieniążków i te reklamy, i cała ten system, że tak powiem, napędzania koniunktury, tak kolokwialnie powiem, to kosztuje bardzo dużo, więc potem tego kurczaka, tą pierś, czy ten produkt trzeba uzupełnić czymś.
Wodą.
<laughs> Na przykład. Lub innymi dodatkami, które powodują, że ten biznes się kalkuluje, bo inaczej by się nie kalkulował po prostu.
Więc wiesz, w wielu takich sytuacjach trafia się do ludzi, bo mówimy w tej chwili, nawiążemy do łowiectwa, że w wielu takich sytuacjach trafia się poprzez żołądek, nie? Że ludzie zaczną próbować tej dziczyzny, tych prawdziwych wyrobów, to dopiero jej oczy się otwierają, nie?
Tak.
Że jak to smakuje, że to pachnie.
Tak, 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 tak. Tak.
I wtedy się trafia w jakiś sposób, jeżeli można trafić do tych ludzi właśnie, że łowiectwo to nie tylko jest to, że ja idę do lasu i coś tam zastrzelę, bo muszę, tylko to jest właśnie mięso. I potem umiejętność zrobienia z tego mięsa coś, czegoś, nie?
Tak, tak, tak.
No więc na tym to polega. Ty na razie jesteś na takim etapie i trochę dziczyzny, i trochę wyrobów swojskich, ale jak wspomniałeś, przygotowujesz się do bycia myśliwym i to tak przygotowujesz się dosłownie od kuchni.
Tak, <laughs> tak.
No, <laughs> bo tak możemy powiedzieć, nie?
Tak, no, znaczy to już przy dziczyznę już robię od paru lat.
No właśnie.
Przygotowywałem. Powiem takie ciekawe zdarzenie, jak raz przywiozłem taką sztukę z chłodni, tak? I ona w tej chłodni sobie tam była ileś tygodni.
Mhm.
I jak przygotowywałem mięso i poczęstowałem znajomego, myśliwego, to on, ja mówię, to ona sobie wisiała w chłodni, tam wywietrzyła się fajnie, bo wisiała chyba z 3 tygodnie. I on nagle mówi, to w takim razie to zepsute będzie. No, dlatego za szybko przerobiona sztuka za krótko marynowana i potem żona mówi, że to śmierdzi, no i proste. I później nie będzie, a tutaj nie mam, ale ta kiełbasa na przykład, ona jest no powiedzmy sobie w 50% czy w 60% z dziczyzny i nikt tego nie pozna.
Tak, tak.
Słuchaj, ja nie tak dawno strzeliłem koźlaka sarny.
Ale to, no to.
Wziąłem go na użytek tak zwany własny. No i tam coś chciałem z niego zrobić i powisiał, bo sarna ma taki specyficzny, taki słodkawy posmak.
Aha, nigdy nie jadłem, ale...
Szczególnie sarna, nie? Jeleń też, ale tak jak strzelisz sarnę, wiesz, i te mięso ma tak, jakbyś na przykład zaraz sarnę obielił, czyli obdarł ze skóry, ona ma taki specyficzny, no trochę nieprzyjemny zapach.
Mhm.
Niemcy na przykład, dowiedziałem się od takiego mojego kolegi, że Niemcy płuczą wodą po strzeleniu tuszy, znaczy po wypatroszeniu, wiesz.
Aha.
U nas jest taka zasada, że nie płuczesz. Nie płucze się mięso, tym bardziej zimną wodą taką, nie?
Tak, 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 tak.
Ale Niemcy podobno płuczą. U mnie w takim garażu przewiewnym ten koźlak powisiał 3 dni i na początku pierwszy dzień, drugi dzień było czuć. Wiesz, jak chodziłeś, czułeś ten taki, na trzeci dzień nic.
Mhm.
Obieliłem, czyli obdarłem ze skóry, zero zapachu. Taki, wiesz, tylko taki delikatny zapach, ale już przyjemny.
Słuchajcie, u mnie wszystko wisi i to wisi sporo, sporo czasu.
Wszystko zniknęło. Ten cały taki... Czyli musi powisieć, musi tak, jak to mówię kiedyś, skruszeć mięso, nie? Ale mięso musi odpocząć.
Tak, tak, tak,
Może wisieć w skórze tydzień,
W skórze, nie?
tak, tak.
czasami wisi 10 dni, ale musi.
To szczególnie w tradycji wiejskiej ja to obserwuję, że jest taki lęk, że mięso się szybko zepsuje i jest takie coś, że jak się ubije, to trzeba bardzo szybko, bardzo szybko przerabiać. I <clears throat> na przykład kiełbasa wiejska to jest jedyna kiełbasa swojska, nie? To jest jedyna kiełbasa, gdzie robi się z ciepłego mięsa, bo na wszystkie wyroby, czy szynkowe, czy kiełbasy, mięso się studzi, chłodzi, tak? I potem z chłodnego, żeby odparowało i tak dalej, i tak dalej. Już przez ten sam przykład widzimy, że po prostu jest ta kultura na wsi przerabiania szybko. Oczywiście ma to swoje uzasadnienie, bo były muchy i tak dalej, i tak dalej. I trzeba było się śpieszyć, ale nie wiem, czy ono do końca jest zasadne w kontekście wieprzowiny. Znaczy w kontekście dziczyzny.
Nie.
Nie, nie, no to...
Dziczyzna musi odpocząć, musi powisieć, bo wtedy ten zapach taki znika, to mięso kruszeje.
Mhm.
I też jest bardzo ważny sposób, jak powiesisz, nie? Tuszę.
Tak?
Zawsze głową w dół. Żeby krew odpływała, nigdy odwrotnie. Bo chodzi o wykrwawienie.
No ale
Tak samo wiesz, na przykład jeszcze w łowiectwie ci powiem tylko tyle, bo jest coś takiego, że na przykład niektórzy myśliwi chwalą się tak zwanym strzałem za ucho. Wiesz, czyli w głowę jakby to, no to jest dzik szczególnie, bo to do jeleni się tak nie strzela, ale do dzików, dużych dzików, to dzik pada w miejscu jakby, nie? I ci nie uchodzi, bo to jest taki strzał, paraliżuje momentalnie, tylko że raz, że masz zniszczoną całą tą karkówkę i dwa, że już nie odpłynie krew. I że każdy kucharz, który pracuje z dziczyzną, taki prawdziwy, powie ci, że to jest marnotrawstwo. Nigdy się tak nie strzela.
Po to ma komorę zwierz, żeby strzelał na komorę. I wtedy to mięso się wykrwawi, wtedy te, wiesz, to zejdzie i mięso jest do spożycia.
No tak, mówiliśmy o tym, o różnych drogach dojścia do łowiectwa. No to jest dojście <laughs> przez kuchnię typowo, w przypadku Sławka. No można przez psy, można przez kuchnię, no każdy sposób jest jakby dobry. I też to, co wcześniej ty mówiłeś na temat jakby tego marketingu w współczesnym żywieniu i tak dalej. I kiedyś pamiętam, jak byłem u ciebie, użyłeś takiego sformułowania kultura picu, imitacji, nie?
Cywilizacja pizza.
Cywilizacja picu, tak, tak. To jest, nie wiem, czy to jest twoje autorskie określenie, ale ono świetnie oddaje właśnie to, że żyjemy w epoce po prostu podróby podpicowanej, tak, a pic i podrabianie jest jakby no, fałszem, kłamstwem, nie?
Podpicowanej.
Więc żyjemy w świecie zakłamanym, pełnym kłamstwa i no, trzeba iść pod prąd, żeby z tego wychodzić. I
Dziękujemy serdecznie gospodarzowi i gospodyni,
bardzo dziękujemy.
Gospodyni pojechała po ser do pani Marii.
ale naprawdę wszystko wspaniale. Bardzo dziękujemy za ten wspaniały wykład, za oprowadzenie nas po gospodarstwie.
O nie.
Nie, bo wiesz co, to wymaga wszystko czasu, inwencji i chęci przede wszystkim.
Tak, chęci, bo ja nie jestem fachowcem kulinarnym, ani w tym, co robię, tylko jestem amatorem, ale z chęcią.
Ale to jest tym bardziej ciekawe.
Tak, tak. Więc zastrzegam sobie, że to nie były autorytatywne stwierdzenia, czy też jakieś ten, tylko autorskie moje doświadczenia, jak oczywiście ktoś chce je pomnażać, czy iść w tym kierunku, to służę pomocą.
Tym ciekawsze, nie? Także autorskie.
Znajdziecie mnie na...
Także na stole naprawdę, naprawdę na stole jest to, co kiedyś można było w tej kuchni spotkać. Jeszcze w wielu kuchniach to się spotyka, bo nie mówmy też, że tego nie ma, nie?
Tak. Tak, tak. To
Bo to na wsiach jeszcze, to nie tylko na wsiach, bo tak, ale ludzie robią takie rzeczy, bawią się w takie rzeczy, jak mają czas, chęć, przede wszystkim warunki.
jest to bardzo rzadkie.
Bo to też, słuchaj, też smak potraw zależy od tego, gdzie są na przykład robione, gdzie są pieczone, gotowane, nie?
Tak, tak. No ten piec, no to robi robotę, to jest w ogóle dziczyzna upieczona z tego, to zapraszam kiedyś, jak zróbcie, znaczy zamarynujcie jakąś dziczyznę i tak dalej, przyjedziecie i zrobimy taką kuchnię zrobimy XVII-wieczną. O, tutaj mogę się zadeklarować, że zrobimy XVII-wieczną kuchnię, zrobimy takie mięsa w gąszczach, tak, tylko powiem, co to są gąszcze. To jest bardzo ciekawa rzecz.
Tylko powiedz, jaką tuszę trzeba przywieźć.
To musiałbym tak jakoś skoncentrować. I teraz tak szybko nie odpowiem. No najlepiej byłyby drobie, nie? Fajne drobie.
Ale my nie, to my to dziczyzna.
Dziczy, znaczy drób dziki to też jest drób.
Nie, to znaczy ptactwo.
Ptactwo.
Ptactwo dzikie, no, czyli bażant, kaczka.
Ptactwo, tak. Bażant, no, bażant. Na bażanta bym miał fajny pomysł.
A miałem bażanta i koledze dałem. U nas nie ma co skubać.
<clears throat> Otóż gąszcze. Co to są gąszcze?
Sosy, zawiesiste sosy na śmietanie, tłuste, to nie jest polski pomysł. To jest import z Francji. Polskie sosy nie nazywały się sosy, tylko to były gąszcze. I to były na wywarze, uwaga, z warzyw albo bulionów z mięs, różnie, zamiennie.
Mhm.
I to były rozgniecione pietruszki z dużą ilością korzeni i ze śrutką białego pieczywa na przykład. I to wymieszane do zagęszczenia.
Do zagęszczenia, pieczywa.
I to zamieszane z dużą ilością na przykład gałki muszkatułowej, pietruszka, gałka muszkatułowa, fajne to jest. I mięsa, które były wyciągane, dużo duszone z wody, zalewane tym. I takie z gąszcza wyciągano, jadano. Samo zdrowie. I to, a co ciekawe, zawiesisty sos ze śmietaną to nie jest wcale kuchnia polska. Tak samo jak nie jest kuchnią polską panierowane mięsa, tylko duszone, gotowane z sosami, bardzo z takimi sosami. Myśmy kiedyś zrobili doświadczenie i zrobili z tej książki kucharskiej sosy. Wierzcie mi, że na pierwszy taki kęs po prostu nie da się jeść. Bo tam jest mnóstwo, na przykład takie sosy, mnóstwo octu, chrzanu, jałowca. Mocne to jest jak cholera, ale dopiero stwierdziliśmy, że to jest, znaczy złapaliśmy ten smak, jak przepijaliśmy to miodem pitnym. Wiecie dlaczego? Bo taki ostre, takie kwaśne, słodko-kwaśne, bo to trochę przypominało kuchnię azjatycką, kuchnia szlachecka.
Mhm.
Słodko-kwaśna.
O.
I te słodycze, czy znaczy te kwaśne, octowe, czy te pikantne od gałki muszkatułowej sosy, czy te potrawy, równoważono słodkim miodem pitnym.
Być może dlatego to były przypominające kuchnię azjatycką potrawy, no bo mieliśmy ten kontakt z tym wschodem, prawda?
A to oczywiście było bazą, znaczy podstawą to były te przyprawy, które stamtąd przywożono.
Więc
No.
no wszystko przywożono i stroje, i wiesz, chociażby to, co ci
Tak.
Ojca, Piotr, dziękujemy serdecznie.
mówiłem o koniach moich, nie?
Wstajemy.
No, dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Jeszcze <laughs>
Dzięki serdeczne za ten pokaz, za te wspaniałe dania, które tutaj widzieliście na stole.
Dzięki, Sławku.
Do zobaczenia i pokażemy, zaprosimy już do gotowej. Jak to się nazywała?
Tak, tak.
Nie stanica?
Ostoja tradycji. Ostoja tradycji, zapamiętajcie, bo będziemy dużo robić szumu, jak to się mówi.
Ostoja tradycji. A jako przyszłemu myśliwemu możemy powiedzieć dashboard.
O, dashboard.
Dashboard.
Do zobaczenia.
<laughs>
Czołem.